Czas, który się kurczył. Była perspektywa: albo uczestniczymy w tych targach, albo nie. Cześć, jestem Małgorzata. Kieruję działem handlowym w firmie Cartel Foods. Miałam możliwość uczestniczenia naprawdę w wielu wydarzeniach. Targi uważam, że to jest najlepsze i najbardziej wartościowe wydarzenie. Zaczęliśmy od bardzo małych targów. To były na przykład targi w Gdańsku, poprzez Kraków, Warszawę, gdzie te targi były znacznie większe. Zaczynaliśmy od małego stoiska, tylko z jednym produktem. Wspólnie rozkładaliśmy stoisko, wspólnie kupowaliśmy mięso, wspólnie kroiliśmy to mięso, wspólnie marynowaliśmy to mięso. Zastanawialiśmy się, jaki będzie odbiór klienta, ile mamy tego zrobić. To było nasze doświadczenie. Jeżeli my jesteśmy producentem i dla nas jako producenta jest ważna jakość, ale też ważne są relacje z klientem. Klienci bardzo różni. Klienci z dużych sieci gastronomicznych, klienci z małych lokali gastronomicznych, ale też tacy, którzy tak naprawdę stawiali pierwsze kroki na targach, bo to była ich pierwsza droga, jeżeli chodzi o gastronomię. Mogli zadać pytania, rozwiać swoje wątpliwości. To było niesamowite, jak klienci patrzyli na te produkty i mówili, to jest proste, że to wydawało się dużo trudniejsze. W tym momencie można było na bieżąco zadawać te pytania. My mogliśmy odpowiadać na pytania. Nie dość, że zobaczyć, jak my to robimy, to może oprócz tego też spróbować tych produktów. Może spróbować kurczaka, może spróbować lody, może spróbować gofry, granity. I ta reakcja, no to powiem szczerze, pamiętam to do dzisiaj, jak klienci próbowali nasze produkty, mówią, dobra, one są naprawdę super. Każdy klient to jest inna historia, każdy klient to jest inne doświadczenie. Często przychodząc na targi, klienci y, są nastawieni na pewne rzeczy. Był klient, który podszedł i powiedział, że absolutnie nie chce spróbować, że on już tyle tego próbował, że nie chce tego spróbować. Spróbował. Czekaliśmy naprawdę chwilę. Ta jego wyraz twarzy, ta jego mimika. Mówi, to jest cudowne, to jest to, czego szukałem. I targi to jest cały zespół. To jest jakby nasza siła. Każdy z nas ma swoją rolę. Jedni są odpowiedzialni za prezentację produktu, inni są odpowiedzialni za degustację, za prowadzenie rozmów z klientami, za dbanie o profesjonalny wygląd stoiska, więc każdy tam ma swoją rolę. Ważna jest współpraca i ta energia. Nawet jak jest bardzo intensywny dzień, zawsze jest uśmiech na naszych twarzach, zawsze się wspieramy, jesteśmy pełne, pełni energii i to widać, widać, klienci to widzą, przychodzą do nas, wracają do nas przede wszystkim.
Dzięki targom, w których uczestniczymy, Cartel Foods rozwinęło się w kilku obszarach. Po pierwsze, i to jest bardzo ważne, mogliśmy nawiązać kontakty z klientami, mogliśmy z nimi rozmawiać i mogliśmy nawiązać stałą współpracę. Po drugie, dostaliśmy niesamowity feedback od klientów, co jest bardzo istotne, bo dzięki temu możemy ulepszać nasze produkty, możemy wprowadzać innowacje w naszych produktach. I po trzecie, to jest nasza marka, marka Lykke, marka Holy Powder, marka H M Drinks jest rozpoznawana. Jechaliśmy na targi do Warszawy. W Piotrkowie Trybunalskim zepsuł nam się samochód na autostradzie. Zamówiliśmy pomoc drogową, scholowała nas do warsztatu. Byliśmy tam trzy godziny, naprawili, wyjechaliśmy, byliśmy już bardzo spóźnieni, zestresowani, ponieważ była możliwość, że nie będziemy mieć czasu na rozłożenie stoiska. Więc pojechaliśmy po tych trzech godzinach i zepsuł nam się samochód znowu. Mieliśmy sto czterdzieści kilometrów do Warszawy. Czas, który się kurczył. Była perspektywa, albo uczestniczymy w tych targach, albo nie. Przyjechała laweta, zabrała nas na lawecie. Dojechaliśmy na targi do Warszawy. Byliśmy głodni, mieliśmy czterdzieści minut na rozłożenie stoiska. czterdzieści minut. I to były najlepsze targi.